Cześć, tu Robert z Crazy Jeep Lovers. Bardzo lubię jeździć bez dachu, kiedy tylko nadarzy się na to okazja, a ponieważ zbliża się lato, to okazji będzie na pewno wiele. Niestety, nawet gdyby ograniczyć funkcję ściągania hardtopu do odkręcania tych 8 śrubek, które tam się znajdują i odłączania tych dwóch kabelków, znaczy jednego kabelka i wężyka od spryskiwacza, to nadal byłoby to dosyć upierdliwe na dłuższą metę, jeżeli robiłbym to często. Dlatego warto wyposażyć się w soft-top. Niestety, ja tej opcji nie miałem, kiedy zamawiałem swojego Wranglera, z jakiegoś powodu była niedostępna i mogłem zamówić tylko hardtop. W tej sytuacji z pomocą mogą przyjść Wam zamienniki, a jednym z takich bardzo dobrych zamienników, które już testowałem na Chili, jest Bestop. Zaczynamy! Daniel z Go4x4, którego serdecznie pozdrawiam, przysłał mi na miesiąc do potestowania jeden z softtopów Bestop w wersji Trektop Ultra. Jest to taka wariacja na temat tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni w standardowych softtopach Mopar, polegająca na tym, że tył, tutaj gdzie zaczyna się ta tylna część hardtopu, to w tym softtopie jest ona ścięta, tworząc tak jakby troszeczkę wersję coupé tego samochodu. Jestem ciekaw, jak to się będzie sprawdzało, szczególnie jeśli chodzi o otwieranie i przewożenie różnych, różnych rzeczy. Ja często ładuję do bagażnika klatkę na psy, dosyć dużą, także no, ciekawe, czy się zmieści. Zobaczymy, jak ten soft-top w ogóle się sprawuje, jak on wygląda, jaka jest jego jakość wykonania. Mam nadzieję, że na te wszystkie pytania będę w stanie Wam powiedzieć po tym miesiącu, jak już będę go testował. Natomiast w tym odcinku zobaczymy, jak go zainstalować. Bierzemy się do roboty. Najpierw trzeba usunąć hardtop, natomiast widzieliście już to pewnie tyle razy, że podaruję sobie pokazywanie Wam tego, dlatego od razu przeskoczymy do montażu nowego softtopu. Hardtop już zdjęty, softtop przygotowany do zakładania. Jest już kolejny dzień, ponieważ wczoraj zaczęło się robić troszeczkę za późno, kiedy zdjąłem ten hardtop. A dlaczego to jest ważne? Jedną z podstawowych rzeczy, o której musicie pamiętać, kiedy zakładacie taki nowy softtop prosto z pudełka, i to nieważne, czy to jest Mopar, czy Bestop, czy jakikolwiek inny, to że te materiały, z których jest zrobiony, szczególnie te materiałowe, nie mówię o plastikach oczywiście, muszą mieć odpowiednią temperaturę. Tutaj w instrukcji zalecana jest co najmniej 22 stopni. Ja mam jeszcze taki patencik, że sobie po prostu zanim zacznę zakładać te materiałowe elementy, to wystawiam je na dwór, na trawkę i na słońce, żeby się jeszcze bardziej podgrzały. Jak są już takie cieplutkie od słońca, to wtedy je najlepiej zakładać, ponieważ zimne są skurczone. I uwierzcie mi, różnica między zakładaniem takiego zimnego soft-topu, a odpowiednio rozgrzanego w odpowiedniej temperaturze, to jest po prostu niebo a ziemia. Jak będziecie zakładali taki zimny, a <laughs> zrobiłem to dwa razy, raz na swoim JK oryginalnym Moparowski i raz z Chili właśnie też Bestopa, też Trektop. To jest droga przez mękę, nie da się tego naciągnąć materiału tak, żeby się dobrze spasował. Zróbcie sobie przysługę, wystawcie to wszystko na zewnątrz, niech się rozgrzeje, zanim zaczniecie to zakładać, albo róbcie to na zewnątrz w bardzo ciepłą pogodę. Dobra, przejdźmy do rozpakowywania. Z takim softtopem, jaki dostałem z Go4x4 na przetestowanie, macie dwa pudełka. W jednym pudełku są wszystkie stelaże, takie, oraz części do montowania. W drugiej już część wyjąłem, właśnie wyłożyłem na słońce, ale dostajecie te wszystkie części materiałowe i tutaj dosyć charakterystyczne dla tego trektopu, czyli ten ścięty element, tylna szyba. W instrukcji jest napisane, że całość powinna zająć około 4 godzin, czyli lepiej sobie zaplanować większą część dnia na to, żeby to wszystko założyć i to lepiej tą pierwszą część dnia, żeby te materiałowe elementy no, w tym największym słońcu, jak jest najcieplej, zakładać. Warto sobie przygotować tutaj narzędzia. W instrukcji wszystko jest ładnie napisane, czego będziecie potrzebowali. Jeśli się zastanawiacie nad kupnem, no to z takich nietypowych rzeczy to muszę Wam powiedzieć, że klucz nanometryczny, ponieważ, tak to się mówi, klucz nanometryczny, torque wrench po angielsku, ponieważ warto dokręcać te śrubki, szczególnie te, które wchodzą w plastikowe uchwyty koło klatki, z odpowiednią siłą, nie za mocną. Mi się to niestety raz zdarzyło, kiedy już tak sobie trochę olałem ten temat właśnie przykręcania z odpowiednią siłą, że wkręcając śrubę wkrętarką, ten gwint, który był zaczepiony, osadzony w plastikowej prowadnicy, po prostu został wyrwany. To miałem na szczęście. To, czego nie miałem i straciłem ostatnią godzinę na zdobycie, ponieważ <laughs> musiałem pojechać do miasta i kupić, to superglue. Mam nadzieję, że nasza kropelka wystarczy i się sprawdzi, ponieważ jakiś jeden element, dwa elementy trzeba będzie skleić. Wydaje mi się, że jest to tylko po to, żeby one ciasno ze sobą zostały związane, nie do końca, żeby po prostu coś skleić. Wszystko jest napisane w instrukcji. Instrukcja jest dosyć szczegółowa, także nie będę wszystkiego nagrywał, co robię. Myślę, że takie najważniejsze elementy, że tak powiem, kamienie milowe tej instalacji Wam pokażę i takie, które po prostu mnie zaskakują. Dobra, teraz zaczynamy się brać do roboty. Najpierw złożę sobie te elementy stelaża, żeby były kompletne, ale to chyba trzeba będzie zrobić tylko raz. Ten pierwszy raz, kiedy wyjmiecie go z pudełka, potem jak będziecie sobie już składali, to myślę, że nie trzeba będzie większości z tych operacji wykonywać. Po tej stronie pojawił się już pierwszy problem. Jeżeli widzieliście moje poprzednie jakieś odcinki z modyfikacjami tego samochodu, to tutaj ogólnie mam zamontowane CB Radio, to znaczy <laughs> miałem, bo musiałem je zdjąć. Ten Pablo Bar, on jest niby przystosowany do tego, żeby był instalowany z softtopem. Tu ma takie otwory, przez które te wystające elementy na tej prowadnicy przedniej powinny przechodzić. No i w sumie przechodzą ogólnie, jak tak się trochę mocniej wciśnie, mogły być troszeczkę większe. Ale problem jest taki, że to ma swoją grubość. I teraz jak tę prowadnicę założę tutaj, To ona nie ma szansy tak dobrze dojść na dół. I dzieje się taka sytuacja, jak jest teraz, jakby była jeszcze nie do końca włożona. Po prostu ta dolna część nie jest w stanie dojść tak równo w to miejsce, gdzie powinno się włożyć śrubę. Dlatego na razie zdjąłem Pablo Bar, bo wiem, że tam będą jakieś dochodziły jeszcze elementy stelażu, dlatego nie chcę na razie w ciemno go gdzieś przykręcać, żeby znowu go nie odkręcać. Także CB Radio sobie na razie wisi, ale mam nadzieję, że coś uda się z tym później zrobić. Kolejny element to uchwyt, na którym będzie się opierał cały mechanizm otwierania tego dachu. On idzie tutaj w takie miejsce, tutaj tą zaślepkę można wyjąć bardzo łatwo. O, wystarczy mocniej pociągnąć i ona wychodzi. No i tutaj to już bez problemu, wszystko jest też opisane, że z lewej strony to ma być. Są też otwory centrujące, także tutaj z instalacją tego nie powinno być absolutnie żadnych problemów. Ja tam sobie zasłoniłem ręcznikiem troszeczkę, żeby upewnić się, że przez przypadek nie uderzę w dach, nie niszcząc go. I mamy tutaj dwie śruby i nakrętki. Dobra, teraz hardcore. Zrobiłem już to po drugiej stronie, ale no łatwo nie jest. Uchwyt na dach trzeba włożyć w prowadnicę i przykręcić do tego elementu. Tylko problem jest w tym, że tego elementu nie da się na dół zostawić. Musiałem tutaj linką go związać, żeby on z powrotem nie wracał, bo jak wróci z powrotem na swoje <laughs> oryginalne miejsce, na którym miejsce spoczynku, to nie mogę tutaj włożyć tego. Rozłożone być nie może. Siłowniki po prostu to rozpychają. I teraz jest najśmieszniejszy moment <laughs> tego wszystkiego, czyli trzeba to, które się tak ledwo trzyma tylko na tym jednym kółeczku, połączyć z tym. I tutaj przepraszam, jeżeli wyjdę z kadru, ale muszę powoli odpiąć tę linkę moją. Ok. I tutaj tą końcówkę trzeba skręcić. Tutaj jest taki gwint. Tutaj idzie śruba, która ma dwie podkładki plastikowe. Jedna po zewnętrznej, druga po wewnętrznej stronie. Albo poproście kogoś do pomocy, albo macie silne palce, które to utrzymają, to się uda. I polecam tu grzechotka dziesiątka, końcówka, <laughs> bo w instrukcji jest napisane, że macie to kluczem zrobić, a kluczem to uwierzcie, zaraz zobaczymy, co trzeba <laughs> zrobić dalej, ale to był hardcore. <laughs> Teraz tutaj te dwa pałąki to w sumie nic trudnego. Jedyne, na co musicie zwrócić uwagę, bo ja nie doczytałem w instrukcji, musiałem odkręcać tą tylną, troszeczkę dłuższą, ona jest dosłownie kilka milimetrów dłuższa, więc się nie zdziwcie, że prawie nie ma różnicy. Tą tylną trzeba przykręcić po tylnej stronie tutaj tego uchwytu, a tą przednią trzeba przykręcić po jego przedniej stronie.
Trikiem tutaj do przymocowania tego materiału do tych prowadnic po obu stronach jest to, jakże już położycie ten materiał dachu na jeepie, on jest teraz położony spodem do góry, to tutaj ten pierwszy pałąk, który jest na samym przedzie jeepa i tak zostanie, po prostu odwracacie do góry nogami, bo on oczywiście będzie <laughs> leżał do góry nogami, ale po odkręceniu tutaj takich śrubek, w jednym z poprzednich kroków tutaj trzeba było je odkręcić, jesteście w stanie go wywrócić do góry nogami i tutaj wtedy te prowadnice ładnie będą się zrównywały z miejscami do przykręcenia. Teraz jest moment, w którym użyję super glue, czy tam kropelki, po którą pojechałem rano do sklepu. Mamy tutaj taką śrubkę i gwint, nakrętkę, coś takiego. I to będzie właśnie wiązało tą linkę metalową tutaj do tego ostatniego pałąka soft topu. Najpierw podobno musimy sprawdzić, czy wszystko się ładnie otwiera do tyłu. I to jest właśnie fajne, bo ten Trektop Ultra otwiera się całkowicie. O, tam jeszcze są niedokręcone te śrubki, ale to dopiero za dwie strony mamy je dokręcić. O! Wow. Ekstra jest, że ten trektop można teraz cały obniżać, tak jak ten normalnie soft-top moparowski. Kurde, to jest petarda w ogóle. Nie wiedziałem, że tak będzie. Myślałem, że on się otwiera tylko tak, może do połowy, może tutaj jakoś tam zwisa troszeczkę dalej za pasażerami. Ale kurde, jak schodzi na sam dół, to to jest petarda. Tutaj zawsze można się namęczyć, jak nie jest rozgrzany dobrze materiał. Nie, no jak masło, nie? Teraz tylko zostało założyć okna. Nie pokażę Wam, jak będę się z tym męczył, albo nie, bo się teraz grzeją. Także zobaczycie efekt końcowy. I co myślicie? Ja jestem zaskoczony, że ten soft-top aż tak bardzo mi się podoba. Kiedy Daniel mi go wysyłał, powiedziałem mu, no spoko, ogólnie potestuję, ale pewnie ja bym wziął ten taki tradycyjnie, żeby tam było jednak trochę więcej miejsca z tyłu. No teraz Wam powiem, że nie wiem, ten samochód zyskuje teraz troszeczkę jeszcze bardziej takiego wyglądu, takiego dune buggy albo może Hummera H1 z tym ściętym tyłem, też była taka wersja. Troszeczkę wyżej jest ten dach. Jeżeli zastanawiacie się, ile to wcześniej było 194,5 cm wysokości w najwyższym miejscu, teraz jest 198,5 cm, czyli około 4 cm różnicy. Bardzo mi się podoba właśnie, jak ten soft top tutaj jeszcze idzie do góry I potem właśnie opada na dół, tworzy się bardziej taki naturalny kształt. Dla mnie hardtopy w Wranglerach są troszeczkę zbyt płaskie u góry. Mogło być tam troszeczkę więcej tej opływowości, wyglądałoby to kozacko, ale rozumiem, że może nie jest to aż tak bardzo osiągalne, bo pewnie tą krzywiznę trzeba byłoby przenieść na te pierwsze panele i wtedy jakby się ją zdejmowało, to by oczywiście zajmowały więcej miejsca i byłby kłopot z ich przechowywaniem. Jak się rozłoży ten dach do pozycji Sandrider, tak jak widzieliście, tutaj troszeczkę dużo tego miejsca to zajmuje, znaczy wysoko wychodzi, ale mi to aż tak bardzo nie przeszkadza. Ten moparowski softtop też troszkę wystawał do góry wtedy więcej, nie wiem, czy aż tak mocno, natomiast nie jest źle moim zdaniem. Dla mnie przede wszystkim funkcjonalność softtopu polega na tym, że można go całkowicie otworzyć i zdjąć te szyby boczne i tylną i jeździć wtedy tak, i najlepiej jeszcze wtedy zdejmując oczywiście drzwi i zastępując je rurowymi. Wczoraj przejechałem tym softtopem jakieś 40 km. No, zwraca ogólnie ten samochód jeszcze bardziej na siebie uwagę, muszę Wam powiedzieć. Jedzie się spoko, nie ma tutaj jakichś innych wrażeń niż z tym softtopem moparowskim. Maksymalnie chyba jechałem około 100 na godzinę. Wszystko wytrzymywało, nie słyszałem jakiegoś wiatru, no ale też była bezwietrzna pogoda, więc to trudno na razie oceniać. W tym tygodniu, czyli dla mnie w przyszłym, dla Was pewnie w tym tygodniu, jadę do Gdańska, do trasek off-road, tak zobaczymy, jak to będzie się sprawdzało. Tam też oczywiście będę musiał poruszyć tą kwestię tego Pablo Bara, że może w innym miejscu trochę da się przyczepić, bo na razie musiałem zdemontować CB Radio. Jeśli chodzi o instalację tych tylnych okien, to tutaj z jednym wyjątkiem nie było żadnego problemu. Materiały faktycznie były rozgrzane, tutaj wszystko dało się to naciągnąć. Ja pamiętam, jak w Chili właśnie instalowałem ten trektop, kiedy było za zimno, no to <laughs> powiem Wam, że wszystko jest zawsze dobrze, dopóki nie instalujecie tego tylnego okna, bo z nim jest największy problem, żeby je właśnie naciągnąć z jednej na drugą stronę. Tutaj nie było tego problemu, natomiast dosyć ciężko wchodziły te prowadnice tego tylnego okna u góry. Autentycznie musiałem stanąć w bagażniku i się zaprzeć i ciągnąć te tylne okno, żeby ono tam się w tą górną prowadnicę wsadziło. Myślę, że mam nadzieję, że to się trochę wyrobi. Poza tym, tak jak mówię, materiał był rozgrzany, więc nie było problemu z tutaj naciąganiem tych samych materiałów i wszystko było zainstalowane dosyć sprawnie. No jakość tych materiałów, no z wierzchu na pewno to jest dokładnie to samo, co Mopar w tej wersji Twill ma na swoim softtopie. Nie wiem, czy ten materiał jest cieńszy, grubszy, trochę trudno mi to porównać, musiałbym dotknąć dwa, ale naprawdę bardzo solidny kawał softtopu. Jeśli chodzi o sam proces instalacji, to przebiegał dosyć gładko. W jednym miejscu chyba instrukcja źle mówiła, że rozmiar Torxa potrzebny do odkręcenia pewnych śrub jest inny, bo było chyba T30, a tak naprawdę było T25. Poza tym dosyć czytelne były te instrukcje, no oczywiście w języku angielskim, więc jeżeli nie znacie angielskiego, to zawsze myślę, możecie, jeżeli jesteście blisko Wrocławia, to w Go4x4 na pewno też Wam zainstalują ten soft-top. No tutaj skomplikowanych rzeczy nie było. Trochę tych kroków oczywiście jest, ale to jest ten pierwszy raz, kiedy instalujecie ten soft-top.
Potem już jak on jest złożony i się go zdejmuje, to w tej bardziej złożonej formie można go po prostu gdzieś tam przechowywać w sezonie zimowym. Będę go sobie dalej testował. Przejadę autostradą, oczywiście zobaczę, jak jest głośno, chociaż dla mnie to nie ma większego znaczenia, po prostu <laughs> głośniej się włącza radio i to też zależy od tego, czy jest wietrzna pogoda, czy nie. Na pewno umyjemy go, zobaczymy, czy coś tam przecieka do środka, także jeżeli chcecie więcej wiedzieć na temat tego soft-topu, no to śledźcie ten kanał. Dobra, dzięki wielkie, dzięki, że jesteście, polubcie, zasubskrybujcie. Dziękuję Go4x4 za przesłanie mi tego soft-topu do testowania. Na pewno będę testował, także śledźcie ten kanał, polubcie, zasubskrybujcie i do zobaczenia następnym razem. Nara. Tak. Mega.